Tylko się nie zakochuj, nie?
<laughs>
Drodzy widzowie, spotkaliśmy się tutaj, ja i Przemo, żeby po raz ostatni, na poważnie.
Ała.
<laughs> Jaki twardy wiking. Dobra. Grając dzisiaj w Valhallę, pokażemy wam wariant dwuosobowy z dodatkiem Valkyrie. Przemek.
Zmyj to, chłopcze.
<coughs> Przemek, polej. My oczywiście korzystamy z jarlów z naszymi wizerunkami. Widać podobieństwo? Nie widać? A jutro, od razu zapowiadam, 18 stycznia jutro, chyba że to już oglądasz później, to oczywiście to jest nieaktualne, startuje kampania zagramwy.to/Valhalla, 18 stycznia 10:00.
A wiesz, że tacy przyjaciele podczas walk, na przykład, nie wiem, w KSW czy gdzieś, to oni przeważnie ze sobą nie walczą, bo nie chcą rozstrzygnięcia. Tak jak na przykład ci bracia Kliczko. No to oni nigdy ze sobą nie walczyli.
Czyli ty teraz chcesz się wycofać szybko jeszcze, tak?
<laughs>
W ramach przyjaźni chcesz się poddać, tak?
Znaczy ja chciałem tylko...
Leszczu.
<laughs> Dobra, dałem ci jedną szansę, żeby się wycofać godnie, no ale teraz po prostu koniec przyjaźni i będziemy się lać.
Ale co trzeba powiedzieć?
Ale później żebyś nie mówił, że Przemek bijesz za mocno. Dobrze, mój Jarl może raz na walkę odrzucić jedną kość i jedną inną kość w mojej puli mogę obrócić na wybraną stronę. Natomiast jeśli mam minimalnie 3 wojowników w drużynie przed walką, to raz na walkę jedną kość w mojej puli mogę obrócić na wybraną stronę po prostu. Trochę triki, no.
Mogę mieć 6 wojowników w drużynie i jak mam dwóch, to mogę sobie maksymalnie, to mogę dwóch dowolnych zagrać.
Mhm. Mhm.
Dobra, zaczynam. Wawum.
A bo ty możesz, tak? Takich dzików zagrać.
Dobieram 3 karty, bo gramy z dodatkiem i jedną z nich zachowuję.
Mhm. No.
Ups, tą zachowuję.
No to sobie zagram tak.
Aha. Chociaż? Nah. Dobra. Ty masz lipę moim zdaniem. Ja moim zdaniem mogę ci teraz podejść i cię zdzielić.
Zdzielnie.
Z tym, że z czym ja wtedy zostanę przed sobą? Atakuję.
<laughs>
Błąd!
Jak się nadział!
<laughs> Nadziałem się?
No nie, no już za późno atakujesz.
Dobra. Ale się nadziałem, no nie.
<laughs>
Dobra, jest to, jest to, jest to. Mogę odrzucić i przerzucić. A co to mi da? Ciekaw jestem, co to mi da. Nic.
Warto sprawdzić.
Warto to było sprawdzić. Nie ma wciąż włóczni. No dobra, no muszę wyjść z tym. Po prostu mam 6 siły i nic więcej nie dodaję. Po prostu 6 siły.
Okej. Okidoki. <laughs>
Ty się tylko tak wozisz. Masz 2 xy? Masz 8? Umarł sam? Jaki gość! Jaki gość. Dobra.
I co teraz?
No ja trzy punkty ci muszę tutaj przekazać jakoś, no.
Umarł sam.
Ci nie jest głupio oszukiwać?
<laughs> Nie, słabe mam karty, słabe.
Plus 6 do... Ja! I to... Ja! I mam teraz...
Teraz dostać dobre karty. Dopiero.
No w sensie... No dobra, twój ruch. Nie wiem, co wybrać.
Mhm. Sobie zagram tak.
O, losie, no to już teraz jest po frytkach. Czyli to było wąskie okno, że mogłem sobie wygrać.
<laughs>
<laughs> I ono się zamknęło. Ja robię dobór dwóch kart, jedną z nich zachowuję.
Mhm.
I robię dobranie trzech kart po ruchu i jedną z nich zachowuję. Twój ruch.
Ja robię to samo. Czyli dobieram dwie. Zachowuję sobie jedną.
No to zagrywam tych dwóch.
Mhm.
Twój ruch.
Co? Dobra, zaatakuję cię, Łukasz. Trzeba wyjść przed szereg w końcu, nie można się tak kisić, nie?
No, w sensie kisi się na razie, jak nie powiem kto.
Ale trochę się boję się trochę. Nie, bo ja się boję po prostu, rozumiesz?
Shoot! No bez jaj!
Miecz, miecz. <laughs> Miecz, miecz.
No, masz 14 siły, no.
14 siły pierwszym rzutem. No trudno.
Pierwszy rzut, to chciałeś podkreślić, tak? Koniec czy coś jeszcze?
Nie, koniec. Wystarczy już tej farsy.
No, w sensie nie wiem, matematycznie. No dobra, spróbujmy, no. 4... Oj.
<laughs> Ty powinieneś nagrać te wszystkie swoje dźwięki, żeby ludzie mieli podczas grania i oni sobie mogą puszczać.
<laughs> Plejada dźwięków. No ludzie, no ja mam 6 gości.
No ale zobacz, kim ja idę, no przecież to jest największy dzik na świecie, jaki powstał, no.
Ja wiem o tym, ja mam go.
Pani Barbara, nie wiem skąd jakby tutaj narysowała go, skąd takie wyobraźnie, ale szczerze.
Takich mężczyzn. No dobra, poczekaj, spróbuję przynajmniej, ale nie czuję tego, no. W sensie wyszedłeś rzeczywiście niezłym butem. Odrzucam i przerzucam te dwie.
Ups. Siadło, nie?
Mam 8. Dobra, i tak mi zabraknie, wygrałeś, dziadu jeden. No, proszę bardzo, moją tarczę zabrać i się... To jest piękno mojego jarla.
Poczekaj, poczekaj.
Nie ma sytuacji, że będę miał mało wojowników.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co, coś zagrywasz?
Ty tracisz jedną kość, przeciwnik traci dwie.
4 kości.
<laughs> Chociaż coś.
Chociaż coś. Na wizji, no co za wstyd.
<laughs> 3X i włócznia.
Autor gry. Odrzuciłem zamiankę, nie? Miałem zamiankę. Miałem zamiankę.
O matko, nie?
O!
Jak ja się stresuję, nie?
Co ja tu... Dobra, odrzucam.
No Łukasz, no wyszedłeś, pomachałeś i wróciłeś, no. Już następnym razem was dojadę.
Przerzucam dwie. Spadła mi kość jedna, weź podaj.
<laughs>
Poczekaj. Czy ta włócznia ma sens? Ona nie ma sensu. Odrzucam to już przerzucam. Odrzuciłem kość jedną, przerzucam 3.
Łukasz, dla gry to jest dobre, bo to nie oznacza, że trzeba być Łukaszem Woźniakiem, żeby wygrać, no.
O! Poczekaj, poczekaj, bo ty mnie zagadujesz. Aaaa! 4 siły i jakie punkty małe. <laughs> Nie, muszę być bardziej męski.
<laughs> Bo się rozmarzy ci się <laughs> make-up.
<laughs> Make-up.
Poprosimy z technicznej obsługi kogoś do poprawienia tutaj.
No nie, no nie.
<laughs> No.
Ty rzucisz tych dwóch i wygrasz. 4 ataku to jest mało.
Mhm.
Cudów już tutaj nie wyciśniesz.
Mhm.
Dobra, odrzucam tą kość, przerzucam tą kość. Ostatnia próba. Eoo! I zagrywam to, czyli mam
4 siły. Mhm.
6 siły i...
No.
Nie wiem, co ty masz w ręku. <laughs> Zagrywam to i <laughs> mam 9 siły.
Łukasz, proszę nie płakać, no. Dobra.
Proszę się odczepić. No nie!
Mhm.
Nie, czekaj. No nie!
<laughs>
Nie, oddaj kość, jedną straciłeś.
A, jedno straciłem.
Z tej twojej karty.
Dobrze, przepraszam.
No nie.
Dobra, Łukasz, popraw tego i... No ja mogę dowolną sobie jedną przełożyć, no ale powiedzmy, że na razie jeszcze nie, kulam se.
No tak, no bo wciąż... No nie rób scen. No i co? No i co?
No i co, mogę sobie zrobić miecz?
No odrzucasz i masz miecz. No i masz 5 siły. Masz 10 siły? No nie rób takich jaj, no.
<laughs> No nie, nie mam. <laughs>
Dobra, taki dziad. Zabieram ci tarczę. Tych trzech wysłałem do Valhalli, tak?
No.
I zrobiłem misję.
A jaką?
No, że wygrałem i aktywowałem 3 wojowników lub więcej. I ten ma plus 2 punkty i ona ma plus 2 punkty.
No.
O, o!
Dobra, Łukasz, chcesz oszukiwać to.
Plus 4 punkty szukam sobie. Co, chcesz się bić? Wątpię.
No jeszcze nie.
Wiedziałem. Wiedziałem. I to był twój błąd.
No nie, no bo ty jakbyś tego wykulnął, to byś już miał 6.
Dobierasz. To był twój błąd, dobierasz. I... Turu.
A ty dwóch możesz to dać teraz?
No, raz, dwa, trzy.
A, no no.
Normalnie.
Ty masz za różne klany, czyli on ci daje plus 5 ci daje ten, tak?
Plus 5. Jo. Nie. Raz, dwa, trzy, czyli plus 2 tylko daję. Och! Dobra, ja się przestrzeliłem.
A ten ci daje te. <laughs>
<laughs> No myślałem, że to jest... A widzowie, tu część karty jest taka, bo to jest prototyp. Wy wiecie o tym, że to jest prototyp.
Dobra, no już wszyscy wiedzą, Łukasz.
I wiedzą, że są 3?
Atakuje cię, tracisz 2 kości.
Tak?
Czyli teraz tak, w co ja bym się chciał z tobą bawić?
Dlaczego nie zrobiłem setu tutaj? Coś zepsułem.
<coughs> Ja mam tak 4, 5, 6, 6 plus 6, 12 siły, no.
Dlaczego masz zawsze taki kosmos z kart? To jest by the way, tak na tego. Na czym?
Na miodzie jest piwo.
Dobra. Potem sobie przypomnę słowo i to może opowiem.
Mhm.
Nie wypadł łuk.
Łuki nie ma łuka.
Ty masz jeszcze raz ile? 12?
Mhm. Musisz mieć 13 siły.
Dlaczego? No dlaczego? Dlaczego ty wychodzisz z taką siłą z kartami?
Wciąż potrzebujesz 7. <laughs> No.
Duszę się. Duszę się w tym związku.
<laughs> No.
Czekaj. Te kości. Potrzebuję łuku, tu mam czwórkę.
Łukasz, widzisz już drzwi do Valhalli? Woła cię tam.
Dlaczego tu nie ma plus 5? Dobra, wygrałeś, no!
Dawaj tarczę.
Poczekaj, bo ty może masz jakieś premie. Dobra, wygrałeś.
No i mam premię. Tu za każdego, który umiera też kolejny. Czyli 2 punkty jeszcze poproszę do tego.
Czyli 2 punkty dostajesz. To sobie po prostu. Mógłbym cię teraz zaatakować, ale to jest upokarzające pójść tam. <laughs>
<laughs> To jest upokarzające, tym bardziej, że cała Polska cię obserwuje, nie?
Dokładnie, więc ja tego nie zrobię.
Ale bo to jest, wiesz, farmer, który po prostu dostał toporek, nie? On jeszcze niedawno ścinał drzewa.
Dlatego ja w moim ruchu zagram wojownika. Szczególnie, że tu mi się może coś sklei. A ty musisz wybrać, nie? Ja zagrałem tego.
Poczekaj.
No wystaw się, żebym mógł cię normalnie móc uczciwie w uczciwej walce zlać.
A może, a jak dobiorę karty, to mnie nie zaatakujesz?
<laughs> Dlatego jedzie.
<laughs> Tak czy siak, nie?
Dałem ci szansę, dałem ci jedną szansę.
Dobra.
Dobra, teraz tak. Mam wszystko, co chciałem.
Masakra, nie? Jak ty nie gram, nie? Poddaję się.
Ty w ogóle sprawdziłeś, co rzuciłem? Dobra, moją Uber kartę wykorzystałem wcześniej. Tu mam łuka, który daje mi 4 siły, bo ty żeś wyszedł znowu z fioletową.
Nie wiem.
Teraz tak, tu mam włócznię, która mi prawie daje 6 siły, 7 siły. Potrzebuję topora. Nie mam topora. Co mam? Tu mam prawie tego. Fajnie jest mieć dużo wojowników, ale gorzej jest.
Nie wysyłać ich do Valhalli.
Nie jest dokładnie. Po prostu może odrzucę jedną kość i przerzucę, żeby mieć topór, bo to już będzie dużo siły, myślę.
Mhm.
Jest topór. Dobra, jest topór i co mi zostało? No ja mam samych dzików niemożliwych do zrobienia praktycznie.
Mhm.
I teraz tu będę miał siły raz, dwa, 7, 8, 9, 10, 11. Ty masz 7. No dobrze, no. 11 siły, koniec, dziękuję, twój ruch.
Topór na wjazd i już jest po tobie, nie?
Oj.
Tu, tak, tarcza. Puf.
Masz 7 siły, ja mam... Ile mam?
Dobra, no wygrałeś, Łukasz, no.
11. Tak? Wiedziałem, że blefujesz. A z drugiej strony nie tyle blefowanie, bo są też misje na przewagę z siłą, nie?
Tak? A, czyli tak warto, no.
No więc warto walczyć. Dobra, 3 punkty szału nie ma.
Ale lepsze to niż nic. Na razie jest łeb w łeb.
Mhm.
Cios za cios.
Mm.
Twój ruch. Ja mam ochotę znów przyjść i ci wlać.
No zapraszam.
Z tym, że mam znów taki niemożliwy team i się leciutko, leciutko się odkryje.
Zatańczmy. Mm. Już
Mam ochotę przyjść i ci zlać. Nie wiem, czy to jest dobry instynkt.
ja się boję. Nic nie mam w kartach. <laughs>
Dobra, wiesz co?
No.
Zmieniam zdanie.
O.
Dobieram kart więcej. Czyli dobieram dwie karty, jedną zachowuję.
O, ups. Mhm.
I potem zrobię to, dobieram trzy karty, jedną zachowuję normalnie po ruchu.
Dobrze.
Ponieważ no, taki mam plan, nie muszę ci mówić dlaczego.
To jest też akurat prawda.
To dobieram, to odrzucam. Patrz, patrz co, widziałeś co odrzuciłem? Ja nie potrzebuję plusów, tu już jest plus.
<laughs> Rysiu, chcesz blefować tam wziąłeś, wiesz, leszcze, żeby mnie tu zbałamucić.
<laughs> Przyjrzyj się, czytaj.
Dobrze, no ja zagrywam tak.
No i co? Po prostu masz cztery kolory.
Po prostu cztery kolory.
Żadnych premii, nic wartościowego.
Nope.
A nie, ja cię nie atakuję, ja jeszcze wystawiam.
Nope. Pato, kogo wywalam, nie? W ogóle mi nie są potrzebni.
Co to
Mam takie mnóstwo.
<laughs> ma przekazać? Zagrywam tych dwóch wojowników i moja drużyna już jest...
Mhm.
Rodzina jest już pełna.
Dobra.
Twój ruch.
Dobra.
Atakujesz?
Ja dobieram sobie dwie.
Dobierasz. Oczywiście, że tak. Wiesz, co nadchodzi? Wiesz, kogo młot?
Ragnarok.
Oj!
To odrzucam i dobieram trzy. Nie, szukam jakichś wojowników, mam same karty akcji.
Masz same te siły?
Dobra.
No coś ci doszło teraz, dziadu.
No i tego odrzucam.
Dobra, czyli teraz tak, matematycznie. Coś ci doszło. Atakuję.
Matematycznie tak.
<laughs> Zagrywasz jakieś tam znów cuda, czy nie?
No nie graj.
Dobra. Oj! Coś jest. Nie ma wszystkiego.
Aha.
Jest tak, jest... Okay. Ci są ze mną od początku gry, podkreślmy to.
No, oni są po prostu tobie wierni.
No nie! No nie! <laughs> No nie!
Przekulowuj. A przeturlaj, bo ludzie nie będą wiedzieć, o co chodzi.
No nie!
Łukasz, ty za dużo płaczesz jakby w głównym pojedynku wikingów, no.
Dobra, to jest prawda.
History Channel nam podziękuję za taką współpracę.
Ten Jarl jest fajny, podkreślmy to, ale to nie oznacza, że zawsze coś masz.
Mhm.
Nawet bym powiedział, że nic nie masz czasami, tak jak ja. W sensie mam jednego gościa, który ma 3 siły i to jest przykre.
To się fajnie, że masz 6 wojowników, ale wciąż 6 kości, nie? <laughs> I każdy z nich potrzebuje 4 do aktywowania. A poza tym jest mega, mega się boję. Poza tym. <laughs>
Dobrze. Dobra.
To co? Za Valhallę.
A już <laughs> też mam zerować? Jeszcze jest... Zaraz, coś jeszcze... No dobra, odrzucam kość, przerzucam dwie. To nic innego nie ma sensu.
O, masz włócznię.
Jest włócznia.
Jest włócznia.
Czyli w ogóle zostawiłem sobie bzdury jakieś.
No.
<gasps> Tu mam 6 siły.
Ale tu są 3 punkty. Widzisz, co się dzieje?
Punkty czy siła? Idź w punkty.
5 siły, 3 punkty.
Lepiej zdobyć punkty niż mieć dużo siły.
6 siły, 2 punkty. Nie, moim zdaniem lepiej jest mieć... Lepiej punkty zrobić. No, no zgadzam się.
Tak, no, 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 no.
Dobra rada to jest.
Ale że sobie mogę zrobić taki wachlarzyk, nie?
Dobra. Jest plus 3, no jest plus 3, dobra, poszło. 8 ataku, twój ruch.
8 ataku?
No.
Naprawdę? Zagraj coś jeszcze, ale za późno. Dobrze, ja zagrywam plus 2 kości białe.
Oh. Myślisz?
Która kamera nas bierze? Wszystkie trzy? Weź sprawdź, czy gdzieś nie siadła bateria, bo ja drugi raz nie będę kulał.
<laughs> Tutaj usiadła bateria, ale... Wiesz co, jednak niepotrzebnie cię nie atakowałem, jak byłeś sam. To było honorowe, tak?
Mhm. Dobrze, to ja zagrywam 3 przerzuty.
No. Whatever, no.
I na pewno...
Poczekaj, bo mi się rozjeżdża kostium, nie?
Czyli co, nie liczy się mój rzut? <laughs>
Nie liczy się ta walka. Od początku cały ten ruch. O, tu mam dziurę w rękawie. Nie atakowałem cię jednak. Tak?
No.
A, to jest prawda. Drugi przerzut to był, proszę cię nie rozpędzać.
To był drugi przerzut. A, i tutaj potrzebuję czegoś jeszcze, tak? Bo tu mam teraz tak. To był drugi przerzut, czyli mam jeszcze jeden.
No.
A potrzebuję teraz sierpa.
Macie tak czasami, że ktoś już z wami wygrywa, jeszcze was kopnie i potem jeszcze was kopnie?
Dobra. Czyli mam 12.
To Przemek taki. Przemek jest właśnie tego typu. Przemek jest tego typu kolegą. W dużym cudzysłowie.
12 i zagrywam misję, zrobiłem. Wygraj i aktywowałeś 3 lub więcej wojowników.
Najlepszy atak w moim życiu. Dobieram 3 karty.
Uff, poczekaj, muszę sobie mankiety poprawić, nie?
Już nie potrzebuję wojowników silnych. Ja mam samych wojowników z wysokim...
A ja samych leszczów, ja muszę cię leszczami bić, no.
Tak? A ja mam samych silnych i to już nie o to chodzi. Dobra.
No ja bym potrzebował właśnie.
Biorę takiego i zginiesz. Jak to jest wkurzające, no. Dlaczego ja na wizji zawsze z tobą przegrywam?
Zagrywam to.
W życiu 90% partii wygrywam.
<laughs> Łukasz, w życiu pewnie to nie jest prawda.
W życiu. 80?
Łukasz, ja wygrywam 80 partii, tak?
<laughs> Jak to jest kłamstwo.
To jest prawda.
Nie można kłamać.
Uwierzcie mi, nie? Nie wierzcie Łukaszowi.
<laughs> Nie można kłamać. Atakuję cię znów. Proszę bardzo.
Hit me baby one more time.
Proszę bardzo. Włócznia, włócznia. Proszę bardzo. Tarcza. No, akurat...
Łukasz, ja boję się, że ja w tej fryzurze będę wyglądał głupawo, jak zmyję żel.
Boisz się, że będziesz wyglądał głupawo w tej fryzurze.
No pani w sklepie mnie nie będzie obsługiwała, <laughs> bo teraz nie.
Jak zmyjesz żel? Bo teraz nie wyglądasz głupawo. <laughs> Bo teraz wyglądasz okej.
Nie, teraz wyglądam masakrycznie mocno, wiesz, silny. Naprawdę. Aż dobrze, że wiesz, nie patrzę.
Aż dobrze, że to zdanie zarejestrowaliśmy.
<laughs>
Teraz wyglądam masakrycznie mocno silny. Kropka, koniec zdania, dziękuję. Tak jakbyś miał w jednym zdaniu o sobie coś powiedzieć. Się przedstawić. Jak ty wygrasz, nie? Jak ty wygrasz.
Masakra.
Masakrycznie mocno silny.
Ja wiesz, wpatrzę sam w lustro i po prostu się boję, nie?
Dobrze. Losie! 4 siły to jest za mało, żeby wygrać z tobą, moim zdaniem. W którą ze stron pójść?
W tą jest bez sensu pójść.
Idź na całość. Czyli wszedłeś i pomachałeś.
Tak. Cześć, chłopaki!
<laughs> Cześć chłopaki.
Co tam u was? A spoko, chcecie się bić?
Co tam, co tam?
Nie, nie, nie. Moim zdaniem to jest kwestia tego, że gram na wizji i ja się mniej skupiłem na zespole moim. Czy możemy tak to wytłumaczyć, sytuację na stole, czy nie?
<laughs> Możemy, no.
Dobra, dobra, Przemo atakuje ciebie, ostatni atak w tej grze, potem jeszcze Ragnarok.
Mhm, dobrze.
Co mamy? Mamy miecz, włócznie, mamy miecz, mamy topór, mamy łuk, mamy tarczę.
Co mam?
Czyli mam łącznie 12 siły.
Wszystkiego pojechałeś lekko. 12 siły, tak?
I... No, twój ruch.
Czyli ja muszę mieć 13.
Tak jest.
O. Mhm.
Co ty tam masz? Wygrasz?
Same fajne rzeczy.
Wygrasz?
Dobra, 3 kulnięcia, 3.
No lecisz.
No i mam więcej, nie?
No jak? Tu masz 8.
8 plus 4.
No 2. Nie, nie masz 8, nie masz łuku, nie?
A, zapomniałem.
No wygrałeś, no wygrałeś.
Plus 2.
No jest twój ruch ostatni w grze, no.
Zagrywam gościa.
No i Ragnarok.
Mhm.
To, to i to. Tu mam 4 punkty sobie muszę dodać.
Tak, tak i tak. I to są dwie obojętniaki, nie muszą być równe.
Co?
No to mamy te dwie.
No i liczymy punkty.
Liczymy, liczymy, no.
Jak ty mnie pobiłeś?
Ile masz?
Ale to są 4 punkty, nie? Po prostu.
A, to są 4 punkty. Dobra, no to ile masz?
Ty pierwszy mówisz.
38.
Naprawdę? A, nie przyznaję się.
No powiedz ile masz, nie?
Nie mogę powiedzieć.
<laughs> No powiedz, no powiedz, no powiedz.
<laughs> Nie, nie, nie mogę. Troszeczkę mniej. 36.
No dobra, dobra, Łukasz. <laughs>
Wstyd, no, wstyd, no. Jakie wnioski są z tej partii? Trzeba się skupiać. Po pierwsze. Po drugie, to jest moja druga przegrana już na wizji w świecie.
Blefować. Tak?
No,
W Star Realms kiedyś z tobą wygrałem.
a to z tobą, ja mówię, że jeszcze z Game Trollem przegrałem w Valhalla.
A, w Valhalla, no.
W życiu graliśmy ostatnio w 4 osoby, wygrałem. Gramy na wizji?
Tak, no.
Nie, w ogóle się nie skupiamy.
Ale było stresujące, naprawdę. Chyba taka najbardziej moja emocjonująca walka, no.
Stresujące, tak? Bo co, bo wizja, bo kamery?
Bo kamery i bo ty miałeś dużo tych, no i tak wiesz, nie?
W trakcie myślę, że się odbije.
Oj. No.
No dobrze, no widzowie, wygrał Przemo. Ja jestem przekonany, chociaż tego jeszcze nie wrzuciliśmy, że wszyscy obstawiali, że wygra Przemo i wszyscy kibicują Przemowi.
Kibicują. I teraz wszyscy otwierają szampany, te petardy, co im zostały z Sylwestra, odpalają.
Tak, oczywiście tak. Przemo jest lepszy od Wookiego. To się potwierdziło. Wookie jest autorem żenada.
<laughs> Nie, nie, Łukasz. Łukasz jest dobry. Łukasz jest naprawdę świetny i dobrze gra. <laughs> Łukasz, gdzie ja bym był, gdyby nie ty?
Okej. Nie wiem, pewnie wygrywałbyś z innymi w gry pewnie, nie, nie.
<laughs> Matko, jak smutnie.
Jaki smutny.
Słuchajcie, tak wygląda Valhalla dwuosobowo.
Nie wiem, w którą my kamerę patrzymy.
Jak widzicie, dużo zależy od tego, jak się dobierze Jarla, na pewno.
Tak.
I też dużo zależy od tego, czy się ktoś skupia, czy się ktoś nie skupia.
Tak. No i ja myślę, że też dużo ostatecznie zależy od umiejętności i tego, czy po prostu masz ducha walki i czy w środku jesteś taki wewnętrznie silny.
I od intelektu. Głównie intelekt wygra.
Tak.
Głównie intelekt.
Mądrzy wygrywają, a...
Głupi.
<laughs>
<laughs> Głupi. Wymyślili tą grę. Niechcący. Jak ślepej kurze ziarno.
Dokładnie.
Także słuchajcie, tak potwierdzam, to ja jestem autorem.
Także... <laughs> Łukasz, jeszcze można wymazać z pudełka <laughs> Łukasz Woźniak.
Szczerze, w trakcie partii nie zaatakowałem cię jak mogłem. Dlaczego tego nie zrobiłem?
Mogłeś, no. Ja nie wiem dlaczego. Z jakiegoś takiego dziwnego poczucia szlachectwa?
Tak. No.
No. Moim zdaniem to przez to. To po prostu przez to, że ty masz zbyt dobre serce.
O!
O, i tym...
Poczekaj, i weź teraz to jeszcze raz do kamery, powiedz to.
Tak. Chodzi o to, że Łukasz wygrał.
Nie, ale tak, żeby nie było niewymuszone. Poczekaj, ja coś mówię, a ty to wtedy powiesz.
A, okej. No.
Także słuchajcie, widzowie, podsumowując, nie wiem, jakie wnioski z partii, Przemek?
No, w sensie wydaje mi się, że głównie jakby przegrałeś przez to, że ja mam zbyt dobre serce.
Przypominamy, 18 stycznia, jeśli to już trwa, to wiecie, a jak nie wiecie, albo jeszcze to nie trwa, to 18 stycznia 10:00 zagram w kropka ukośnik, w sensie slash, nie, Valhalla.
To? Przemo? Nie. A, Valhalla, przepraszam, bo już...
<laughs> Zagram w to slash Przemo.
<laughs> Zagram w to slash Valhalla.
Zagram w to slash Valhalla, możecie sobie taką grę kupić. Dodatek Valkyrie tak wygląda. A, ty, no właśnie, możemy jeszcze dwa zdania o Valkyriach powiedzieć.
No, w sensie ostatecznie były sytuacje, w których faktycznie odrzucałem, a były takie, że faktycznie mi się przydały.
Te specjalne rzeczy?
Tak, więc na pewno fajne jest to, że masz większy wybór z trzech i wtedy faktycznie możesz coś wybrać i bardziej dostosować to do sytuacji, że czasami dzika odrzucałem, czasami dzika szukałem, czasami czułem się, wiesz, silny, tu miałem dobre karty, na ręce miałem dobre karty i po prostu sobie myślałem, fajnie jakby mi weszła właśnie ta karta, która po prostu daje punkty, jeżeli...
Tak. Mhm. W sensie puść dzika, w sensie silnego. Tak. Misja.
Tak, misja, nie?
Tak.
No i weszła misja, nie? Więc to...
Czyli losowość. Dobre karty ci podeszły.
Tak, zróbmy pauzę, ja też teraz powiem.
No, <laughs> nie, bo ty znów mnie oszukasz. Nie, na pewno fajnie się przez to grało. Ja przez coś trochę zakopałem. Bo mi się tak wszystko łączyło, że mi kości brakowało, żeby dwóch aktywować.
Tak. No.
A ja musiałem czterech, żeby <laughs> dostać premię.
Tak.
Ale zdecydowanie ciekawiej jest, jeśli się patrzy na misję i się stresuje.
Tak.
Zagram w to Valhalla. Tyle.
Tyle.
A, osoba, która wpisała Przemo, na livestreamie wylosujemy kogoś, żeby dostał nagrodę. No. Świetnie, nie? Świetnie. Wszyscy zagłosowali Przemo, więc...
<laughs> Wszyscy wygrają, no.
Oj.
Uff, ile emocji, nie? To co, gramy jeszcze raz?